Cześć Czółko, siema, po co ci te punkty, czyli wymądrzanie się typowego Sebiksa, odcinek dwudziesty piąty albo szósty, dwudziesty szósty, dobra, będzie to dwudziesty szósty odcinek. Zaczynamy od podsumowania kolejki, albo bardziej ja zaczynam. E, wildcard z mojej strony, Mendy, Azpilicueta, spodziewałem się co najmniej dwunastu punktów, dostałem równe zero, okrągłe zero. Cóż, e, nic nie poradzę. Potem Cresswell jeden punkt, <laughs> stracona jeszcze bramka druga przez zespół West Hamu. Przyznaję, ostatnio obrona West Hamu nie wygląda najlepiej. Dawson bardzo dobry kilka kolejek temu, a teraz troszkę gorzej odstaje. No ale cóż, no zobaczymy dalej. I Shaw, dwa punkty, bardzo niemrawy występ ze strony Luka. Mam nadzieję, że to tylko przez tę przerwę reprezentacyjną, a w następnej będzie lepiej. Son wszedł w drugiej połowie, natomiast widać, że jeszcze potrzebuje rytmu meczowego. Lingard naprawdę gość jest w najlepszej formie. Nie spodziewałem się tego, cieszę się, że mam go od dłuższego czasu w swoim składzie i nadal jest różnicą, więc na pewno zostanie długo w pierwszym składzie. Fernandes z asystą, całkiem dobry mecz, można powiedzieć, no trochę nieskuteczności, bo... Ale tak to jest z Manchesterem United, potrafią wywozić trzy punkty z sytuacji, w której przegrywają, to na pewno cieszy kibiców. Fernandes, no widać, że jest chętny do grania, natomiast koledzy, kolegom trochę brakuje, <laughs> więc bardzo dobre podanie do Rashforda. I Jota, świetny człowiek, który wszedł w drugiej połowie, dwie bramki z jego strony, trzy bonus pointy, niepotrzebna żółta kartka, ale no nie będę narzekał. Bardzo dobry transfer, cieszę się, że wybrałem Jotę nad Salahem, bo to była moja jedna z rozkmin. Calvert, dwie niestrzelone sytuacje, w których <laughs> powinna paść bramka, szkoda, bo to mógł być jego mecz ostatniej szansy. Bamford bardzo słabo wygląda po tej kontuzji, którą doznał, której doznał w meczu z Chelsea. I no, gdybym miał jakiś inny pomysł niż ten, który, który mam z Lacazettem, to Bamford by wyleciał już ze składu, albo po prostu wymiana Bamford-Lacazette mi się nie, nie uda ze względu na brak funduszy. No i Kane po raz drugi z rzędu, mam nadzieję, że to będzie dobry trend. Trafiam kapitana, zdobywa dwadzieścia sześć punktów, więc świetnie. Kane jest po prostu teraz moim zdaniem must have'em, tak jak powoli zaczyna być Lingard. No i co, na ławce Lloris, trochę byłem, <laughs> było mi smutno, jak wystawiłem tego Mendiego i potem patrzyłem, że Tottenham sobie jakoś dawał radę na początku, natomiast nadal wolałbym mieć te dwa punkty niż zero. Trudno, Gundogan, Stones posta-, postawieni na ławce i w sumie tam zostali też posadzeni przez Pepa Guardiolę. Coady z jednym punktem, natomiast jak sobie teraz tak patrzę na tego wildcarda, sześćdziesiąt trzy punkty, wynik kolejki po osiemset tysięcy, całkiem nieźle wydaje mi się.
Jestem zadowolony, jest to <laughs> niższy wynik niż podczas blankowej kolejki, co ciekawe, ale często tak właśnie bywa. Wyjątkowo dobrze poszła mi poprzednia. I jak tak patrzę na tego mojego wildcarda, którego zrobiłem, to w tej kolejce, jakbym go robił, to jedyna zmiana chyba, którą bym zrobił, to dokładnie ta, którą sobie zaplanowałem, czyli wymieniłbym Calverta z Lacazettem, ale no dobra, może trochę kłamię, no Bamforda bym też może wymienił, więc jakby parę napastników bym po prostu zmienił i pewnie znalazłby się tam Lacazette i, i jakiś tańszy może zawodnik, natomiast generalnie w kontekście obrony wydaje mi się, że no można było Diasa wziąć zamiast Stonesa, tak naprawdę, bo jest to pewniak u Pepa Guardioli. Gundogana bym zostawił, będzie moim rezerwowym, co dosyć nie, <laughs> niezbyt dobrze brzmi, ale Cody jest dobrą opcją, więc pod, podwójną kolejkę, potrójny Spurs, mam nadzieję, że się opłaci. No i to tyle, więc lecimy A taki Antonio, czyli obiecujące występy, czy też bardziej faktycznie obiecujące transfery w perspektywie tego, że niektórzy z Was mogą mieć wildcarda jeszcze do odpalenia. W kontekście bramkarzy tutaj mam Mendy i Lloris i to jest dwóch, których ja zostawię i uważam, że to jest dobry wybór, bo Chelsea potknęło się z West Bromem, natomiast wydaje mi się, że w długofalowej opcji to jest e, dobry wybór. E, patrząc na Llorisa, no ma podwójną kolejkę, potem, potem blank, ale zastanowię się po prostu, czy Mendy, czy Lloris u mnie zostanie. Bardzo dobry występ Guaity, on dobrze prezentuje się w ostatnich meczach. No i co, no, jakbym brał wildcarda, to faktycznie zastanowiłbym się, czy nie Lloris Guaita. Natomiast pewnie bym tego nie zrobił, chociaż nie, bo Blank ma w trzydziestej drugiej Guaita, a potem, hmm, potem Lloris ma w trzydziestej trzeciej, więc jakby to jest jakaś opcja. Natomiast on po prostu bardzo dobrze broni, Crystal generalnie nie traci, znaczy ma całkiem dużo traci bramek na papierze, natomiast on notuje bardzo dużo punktów, więc jeszcze mają, będą mieli podwójną kolejkę prawdopodobnie w przyszłości ze względu na ten mecz z Southamptonem, więc e, tych trzech bramkarzy moim zdaniem są warci do obejrzenia. Martinez, o nim będę wspominał później. No u mnie trochę już e, stracił, stracił takiego hype, straciłem takiego hype'a na Martineza. Zobaczymy, jak to, jak, jak to poskutkuje. Wiadomo, on zdobył teraz cztery punkty. Natomiast generalnie Aston Villa nie wygląda najlepiej ostatnio, więc dlatego muszę przyznać, że pokusiłem się po prostu na jakąś różnicę, bo Mendy jest tylko w niespełna dziesięciu procentach, Lloris w sześciu procentach, ma tę podwójną kolejkę w najbliższym czasie, więc to jest jakby taki, taki miałem plan i tego bym się nadal trzymał, nawet po tym, co zobaczyłem w tej kolejce.
W kontekście obrońców, dla mnie tutaj są takie niszowe bardziej wybory. Coady to jest ktoś, kogo wziąłem i patrząc na ten kalendarz, który <clears throat> przed zespołem Nuno Espirito Santo wydaje się być dobrą opcją. Um, kapitan, więc myślę, że pewny występów Fulham, Sheffield, Burnley, West Brom wygląda na papierze dobrze, dostanie na pewno szansę. Mam nadzieję, że już z Fulham nie zaryzykuje i nie posadzę go na ławce, tylko wyjdzie w pierwszym składzie. W kontekście Rudigera to myślę, że też w miarę przy tym, jak Thiago Silva dostał czerwoną kartkę w ostatnim meczu, co było jakimś totalnym absurdem, takie banalne błędy z jego strony nie powinny przydarzyć się tak doświadczonemu zawodnikowi, natomiast to powoduje, że Rudiger powinien mieć bardziej pewny skład, chociaż trzeba pamiętać o tym, że mają za sobą mecz w Lidze Mistrzów, w którym właśnie grał Rudiger, grał teraz Azpilicueta, którego mam, natomiast no, jest opcją, jest, jest tańszy, też, też punktuje i, i wydaje mi się, że powinien być pewniakiem e, i to w parze Christensen-Zouma powinna być jakaś rotacja, mam takie wrażenie przynajmniej. I ostatni obrońca to Nathaniel Phillips. Po prostu Liverpool ma dobry kalendarz, on całkiem <laughs> nieźle nawet gra, w Lidze Mistrzów się nie popisał, natomiast został wrzucony na bardzo głęboką wodę. Wydaje mi się, że w Premier League może to wyglądać lepiej, z Arsenalem na zero z tyłu, więc czemu by nie z innymi zespołami też, więc w Trenta bym nie szedł ze względu na to, że jest trochę za drogi moim zdaniem, to już też zależy od funduszy. Oczywiście chciałbym mieć Trenta, bo to chyba najlepsza opcja w obronie zespołu Liverpoolu, natomiast ze względu na koszta to postawiłbym na Phillipsa. I pomocnicy to no, Diogo Jota, dla mnie pewniaczek teraz, on akurat ma dosyć spore posiadanie, tak jak Lingard, więc to nie są jakieś takie różnice wielkie, natomiast on i Lingard to są dla mnie zawodnicy, którzy są po prostu w formie i trzeba na nich stawiać i mam nadzieję, że Jurgen Klopp wyciągnie wnioski. Jota no, nie zabłysnął w Lidze Mistrzów, pomimo tego, że zanotował asystę. Wydaje mi się, że jednak to jest młody gracz, on powinien mieć masę siły i, i Jurgen będzie na niego stawiał, no bo w, trzeba by obronić coś w, w tej lidze, bo w Lidze Mistrzów nie wygląda to zbyt kolorowo. Po trzy jeden z Realem Madryt może po prostu się okazać, że to, był ostat-, to będzie ostatni mecz w Lidze Mistrzów i zostanie im tylko liga, a wtedy trzeba będzie po prostu cisnąć, żeby wywalczyć jakieś puchary, no bo <laughs> no, nie wygląda to kolorowo. Jesse Lingard, to już wspomniałem, po prostu jest w formie, bardzo dobrze się na to patrzy, ma dobre zachowa- potrafi się dobrze zachować w sytuacji, pociągnąć akcję. Trzeba też pamiętać o tym, że przy pierwszej bramce, którą zdobył w meczu z Wolves, to świetną robotę wykonał Antonio, który ściągnął uwagę na siebie. Potem jakaś kontuzja, miejmy nadzieję, że nie będzie to nic poważnego, bo on też był dobrą opcją do brania.
No, na ostatnie kolejki bardzo dobrze też w ogóle zagrał te pierwsze trzydzieści minut, strzał w słupek, natomiast on jest strasznie aktywny i mam tylko nadzieję, że to nie poskutkuje negatywnie w kontekście Lingarda, że bez Antonio on nie będzie tak efektywny, bo właśnie nie będzie kogoś, kto będzie zabierał przeciwników na swoje plecy. I ostatnim jest James Rodriguez, który wrócił po przerwie. Widać od razu, że ma to bardzo pozytywny wpływ na Everton. Niestety nie ma to pozytywnego wpływu na koniec, końcowy rezultat jeden jeden. W tym meczu to nie jest coś, czego się spodziewali. Natomiast wydaje mi się, że to jest dobra opcja. Jego bym faktycznie mógł rozważyć, natomiast w sumie u siebie w pomocy to nie widziałbym. Jedynie za Gundogana bym mógł wejść, ale wtedy musiałbym bardzo rotować innymi pozycjami. Natomiast jest opcją do, dla mnie przynajmniej James, bądź oczywiście jest Mount, którego tutaj nie podałem, bo <laughs> jest na niego taki hype, że chyba wszyscy chcieliby go mieć. U mnie i czy to Mount, czy James, czy Kai Havertz to są opcje za Sona po podwójnej kolejce Tottenhamu i myślę, że w tych trzech graczy będę w przyszłości celował, natomiast podczas układania tego wildcarda teraz albo jakieś próby różnic, to James wydaje się być całkiem dobrą opcją. W napadzie postawiłem na Kane'a, którego po prostu trzeba tutaj wymienić. Najlepszy napastnik obecnie w Premier League. Lider, jeśli chodzi o bramki strzelone, lider, jeśli chodzi o asysty, więc no, jak się go nie ma, to po prostu moim zdaniem jest to błąd. W meczu z United nie upatruję jakichś wielkich liczb ze względu na to, że jednak United nie broni tak źle i ta bramka, którą stracili z Brighton, no miał to Henderson na nodze, potem bardzo szczęśliwie dla Welbecka piłka odbiła się od razu pod jego głowę, więc a poza tym tak naprawdę Brighton nie stwarzał aż takiego zagrożenia. Wydaje mi się, że Spursi mogą, mogą na pewno strzelić bramkę, dlaczego nie? United gra też dziś w Lidze Europy, więc trudy spotkania mogą być też widoczne. Zobaczymy, jak wyjdą, natomiast wydaje mi się, że Kane jest opcją po prostu, jedną bramkę może spokojnie strzelić. Danny Ings wrócił po kontuzji, wrócił z całkiem niezłym przytupem, zdobył jedenaście, jedenaście punktów i kalendarz może nie jest jakiś fenomenalny, bo oni będą mieli też blanka, ale będą mieli podwójną. Ja na podwójną ostatnio dałem się oszukać z Dannym Ingsem, <laughs> chociaż to nie jest takie do końca oszukanie, po prostu gość dostał, doznał kontuzji. A natomiast wygląda nieźle, wygląda nieźle, był, był aktywny i myślę, że warto go rozważyć. West Brom generalnie dobrze zagrał z Chelsea, tylko pytanie, czy to był po prostu tak wyjątkowy mecz i oni już raczej nie będą tak dobrze grać, czy faktycznie może to jest jakiś moment przełomowy Big Sama.
i całego zespołu. Trudno stwierdzić, muszę przyznać, zobaczymy. Ja gdybym mógł wymienić Ingsa, to nawet za Calverta jakbym wymienił, to nie mogę wziąć Ingsa, więc to nie będzie mój transfer. Um, natomiast jest różnicą, sześć procent menadżerów go posiada, ale różnicą też jest Lacazette, który jest moim planem, do którego nie jestem do końca przekonany, ponieważ mecz z Liverpoolem po prostu w wykonaniu całego zespołu był dramatyczny i muszę przyznać, że z tym transferem będę czekał do dzisiejszego meczu, który rozegra Arsenal ze Slavią Praga i no i cóż, no trudno pominąć Sheffield i Fulham, natomiast pytanie będzie też, czy Lacazette na pewno będzie miał minuty, bo zagrał ostatnio z Arsenal, z Liverpoolem. Pytanie, jak wyjdą w Lidze Europy i czy będzie siła na następny mecz. Zobaczymy, naprawdę zobaczymy, natomiast wygląda to nieźle z perspektywy kalendarzu, kalendarza. Zawsze mówiłem, żeby nie dać się oszukać na Arsenal, ale no Calvert też mnie do końca przestaje przekonywać, więc jest to opcja. Mam wrażenie, że Lacazette to jest chyba najlepsza opcja obecnie z Arsenalu. Powiedziałbym, że też Tierney, ale wiemy, że Tierney doznał kontuzji. Um, no i cóż. No mam nadzieję, że macie wszyscy Kane'a, <laughs> przynajmniej ci, którzy słuchacie i pozostawicie go w swoim składzie. I co z nimi będzie, czyli te farfocle, sześciu zawodników, którzy są chyba jednymi z najbardziej posiadanych, a niekoniecznie najlepiej zapunktowali, bo Martinez zdobył cztery, natomiast ten kalendarz faktycznie to może być zarazem opcja dlatego, żeby punktował za save'y. Natomiast, tak jak powiedziałem, dla mnie Aston Villa nie przekonuje aż tak bardzo i ja się go pozbyłem. Jeżeli nie miałbym wildcarda, to bym się go nie pozbył, zostawiłbym go do końca prawie na pewno, tak mi się wydaje, więc to decyzja też do Was, do Waszej dyspozycji pozostawiam podjęcie jej, a <laughs> jak w sumie każdą inną, a, ale to jest dosyć ciekawa decyzja, którą trzeba podjąć. Wydaje mi się, że są inne miejsca w składzie, w których warto reagować, aniżeli bramka, więc wildcard zmieniłbym, bez wildcarda nie zmieniałbym. Patrick Bamford, trzy bardzo trudne mecze, natomiast z perspektywy napastnika zawsze można powiedzieć, że napastnik może strzelić w każdym, to z clean sheetami wydaje mi się, że jest znacznie gorzej, natomiast on nie wygląda zbyt dobrze, nie, nie jest taki świeży jak był na początku sezonu i no u mnie usiądzie na ławce i to chyba nawet na ostatnim slocie. Może się okazać, że to będzie straszny błąd, natomiast obrona City wydaje mi się, że jest na tyle szczelna, że Patrick no, może mieć jedną, dwie sytuacje, a wiemy, że on nawet jak ma dwie, to nie jest w stanie strzelić bramki czasami, więc ja bym go sprzedał, ale szczerze mówiąc nie mam na ten moment za kogo. Iheanacho jest oczywiście też opcją, natomiast w meczu City nie wyglądał najlepiej. Rodgers szybko go ściągnął, co było dosyć dziwną decyzją, mam wrażenie, wolałbym, żeby zszedł Perez. Natomiast tak zdecydował Rodgers i to może tylko oznaczać, że jak wróci Maddison, to może się okazać, że nie ma tam zbyt wiele miejsca dla Iheanacho. Barnes jeszcze nie wraca, natomiast no Iheanacho jest do obserwowania, bo potem Leicester ma całkiem niezły terminarz. No i tak Bamford ja bym sprzedał po prostu. Tyle.
Mohamed Salah, no i co, zapunktował, natomiast wydaje mi się, że w perspektywie najbliższych meczów to jednak Jota jest lepszą opcją i podwajanie Salah Jota to nie będzie, ja bym w to nie szedł, nie uważam, że to nie będzie dobra opcja, natomiast ja bym w to nie szedł, wykorzystałbym te pieniądze na kogoś innego. Natomiast wiemy, że Salah jest gościem, który będzie chciał walczyć o złotego buta, więc to jest na pewno kuszące i to jest rzuty karne, ale to jak uniwersalnym zawodnikiem jest Jota, który potrafi zarazem głową, nogą, prawą, lewą, więc dla mnie Jota. Salaha nie wziąłem, na razie nie żałuję, mam nadzieję, że tak będzie do końca. Calvert, o którym wspomniałem, kalendarz ma taki dosyć różny, można powiedzieć. On ma okazję, bo miał tych okazji trochę, mam wrażenie, że Richarlison miał więcej. No i cóż, no decyzja tak naprawdę u mnie, jeśli chodzi o Calverta, zostanie podjęta na podstawie meczu Arsenalu, czy zaryzykuję i sprowadzę Lacazette'a, czy nie. Jeżeli go nie sprowadzę, to prawdopodobnie Calvert wyjdzie w pierwszym składzie u mnie, tylko muszę przyznać, że nie wiem kosztem kogo, czy bo chciałbym wyjść czterema obrońcami i byłby to Shaw, Cresswell, Coady i Stones, <laughs> ale w sumie nie wiem, czy nie wyszedłby Calvert kosztem Stonesa tak naprawdę. Albo Gundogana, który jest następny i wydaje mi się, że to na ilu frontach jeszcze gra Manchester City i to, że Gundogan zagrał cały mecz z Borussią, potem wiemy, że za tydzień jest rewanż, a City nie zagrało najlepszego meczu. Wynik też nie jest najbardziej komfortowy, więc na pewno będzie chciał, żeby jego najlepsza jedenastka wystąpiła w tym meczu. No i jest spora szansa na rotację i znowu Gundogan może na przykład nie zagrać w ten weekend, więc to tutaj oczywiście jest pewna wątpliwość, czy nie lepiej trzymać zawodników, żeby byli w rytmie meczowym, natomiast wydaje mi się, że po przerwie reprezentacyjnej, gdzie Gundogan rozegrał parę meczów, potem Liga Mistrzów, Liga odpoczął. Zobaczymy. Muszę przyznać, że Gundogan jest, on bądź Stones są kandydatami do posadzenia na ławce wraz z Bamfordem i i w sumie już nie pamiętam, kto tam jeszcze jest. No i Llorisem tak naprawdę. I Son, którego ja zostawię, pomimo tego, że nie, nie zagrał najlepiej, wrócił po kontuzji, dostał tylko czterdzieści pięć minut. Pytanie, czy z United wyjdzie od pierwszych minut. Wydaje mi się, że warto spróbować wystawić go w pierwszym składzie, a jeżeli nie, to i tak trzymać go na następne dwa mecze, bo no cóż, no, podwójna kolejka to w wykonaniu, jeżeli Son będzie zdrowy, to mogą być pewne punkty, więc na wildcardzie też bym go brał, bo moim zdaniem warto mieć trzech zawodników z totków. Wiadomo, że będzie jeszcze kolejny, a kolejna podwójna kolejka, natomiast no, wiemy, że jest wiele różnych zależnych, zależności, takie jak COVID, nie COVID, które mogą spowodować <laughs> wielkie um, huragany w naszych składach, natomiast na ten moment Sona bym zostawił. I Gundogana w sumie też, bo ja osobiście nie widzę innego zawodnika, którego mógłbym tam wrzucić, biorąc też pod uwagę moje fundusze.
I skład szyty na miarę trzydziestej pierwszej kolejki, Mendy. Wydaje mi się, że takie rzeczy jak z West Bromem dwa razy się nie zdarzają, do tego dojdzie Azpilicueta, to jest ten sam komentarz, Diaz to jest pewniak u Guardioli. Trent, po prostu mogłem sobie na niego tutaj pozwolić, natomiast normalnie byłby to Phillips prawdopodobnie, Jota, gość w formie, Bruno, pomimo tego, że ze Spursami, którzy stracili ostatnio dwie bramki z Newcastle, więc dlaczego by United nie miało um, być tym zespołem, który też strzeli co najmniej dwie bramki. Maddison, wydaje mi się, że tego właśnie zawodnika Leicester brakuje i jak on wróci, to będzie dużo grane z jego strony. Mason Mount, naprawdę wybitny, młody zawodnik i nie jest tylko pupilem Lamparda, tylko naprawdę on jest po prostu dobrym graczem i wydaje mi się, że to będzie dobry mecz w jego wykonaniu, jeżeli <laughs> oczywiście zagra, bo też Chelsea w sumie wygrała dwa zero z Porto, więc nie jest aż tak trudno w perspektywie rewanżu, więc myślę, że warto walczyć o ligę, bo tutaj jednak walka o top cztery jest nadal bardzo zacięta. Neto miał swoje okazje też w meczu z West Hamem, natomiast wydaje mi się, że to jest dobra różnica swoją drogą. Nie punktuje najlepiej ostatnio, ale mam wrażenie, że to będzie jego końcówka sezonu. Lacazette to jest taki znak zapytania jeszcze, ale chciałbym zobaczyć, jak zagra i mam nadzieję, że będzie jakimś takim dobrym ogniwem zespołu Mikela Artety i ten Arsenal zacznie jednak grać trochę lepiej niż w ostatni weekend. No i Harry Kane po prostu. Harry Kane. W kontekście kapitana Mason Mount brzmi bardzo kusząco, natomiast jest pewne ryzyko rotacji. Kane zawsze będzie brzmiał dobrze, moim zdaniem, do końca sezonu już. Jota, on na początku tego tygodnia, jak po prostu zapisałem sobie skład, był u mnie na kapitanie, natomiast rozegranie tego meczu też z Realem, który nie był najlepszy, może powodować, że jednak Firmino może się pojawić, więc tutaj ja osobiście to prędzej bym posadził Mane, bo to zawodnik, który w tym sezonie po prostu gra straszne tyły. Więc yy, Mount, Jota, nawet bym się pokusił o Trenta albo Azpilicuetę, więc to jest taki czterech zawodników, natomiast na ten moment ja jestem z Jotą, um, a rozkminiam jeszcze w sumie Lingarda, no bo czemu nie? No i tyle. Życzę wam miłego y, końca tygodnia, y, powodzenia w weekend y, i samych zielonych strzałek. Pół!
Forward. Forward.